Dzień dobry, z tej strony Patryk yy, Szczepański. Yy, dzisiaj gramy sobie na świecie V dwanaście. Link będzie w opisie. Yy, I tak, to jest mój pierwszy odcinek, jeśli chodzi o <clears throat> sorry, jeśli chodzi o Shakes and Fidget. Mój kolega już nagrał dwa yy, odcinki. Yy, on się nazywa Konrad Górski. Link y, też y, podam w, w opisie, możecie go subować, lajkować. I mnie też możecie subować, lajkować. Dobra. Yy, karczma już się mi robi, pięć minut zostało. Pójdźmy może do zbrojowni. W zbrojowni yy, mamy tak zwane gówna. <clears throat> Mam tutaj lepsze buty, które wleciały mi z jawy. Z, z jawy jeden raz i z yy, tego zom zombiaka, nie pamiętam jak on się nazywał. Więc tak. Tutaj jest naprawdę takie gówno. Ale dobra, walcz. Idziemy do gabinetu magii. Właśnie teraz zbieram na klasę dokładności. Yy, I po tej, po tej karcie będę miał siedemnasty level. Jakie są levele w gildii? W gildii jest tak, yy, dziesiąty level, to jest yy, oficer, to jest mój, yy, znaczy oficer, to jest mój yy, kuzyn, to jest mój kolega z klasy, to jestem ja, ten nie wiem kto to jest, bo wtedy mnie nie było. Konrad Reczek jedenaście to jest Konrad Górski, zapraszam na jego kanał. I, i yy, Mormy, Mormi trzydzieści jeden i Insider jeszcze nie weszli. Dobra. E, tak. E, co tu w, a wiecie co? Ja, ja wam to poprawię, czekajcie, żebyście tylko widzieli grę. Tylko widzieli grę, bo to trochę może mnie denerwować, nie? O. Teraz macie chyba dobrze. Dobra. Y, może pójdźmy na... Aha, byliśmy już w y, doktor Aba W W. Możemy... Y, no na razie chodźmy może do gildii, tak. W gildii jest cztery złote wpłacę coś, może. trzy złote na razie, żeby na ten, na ten eliksir dokładności muszę zbierać. To będzie taki trochę krótszy filmik, ale wiecie, pierwszy mm, mój. Mm, może przyjmie się ta seria. Mm, więc co? Czekamy na, war- y, na karczmę. Żegnam się i do następnego odcinka, który dzisiaj jeszcze może wyjdzie. <clears throat> Ogólnie ja i Konrad Górski gramy w Lola. No i to takie trochę do zabawy, rozrywki, bo nam się nudzi. Więc jeśli chcecie mieć, y, jeśli chcecie mieć, jeśli chcecie mieć y, serię z Lola, to napiszcie w komentarzu tak albo chcemy Lola. I wtedy już będziecie, yy, będę wiedział, że chcecie tą serię. <clears throat> No, Kondzio na razie ma, Konrad Górski, na razie ma trzeci albo czwarty poziom, nie pamiętam. A ja mam piąty. Yy, naprawdę, jeszcze jeden mecz, który będę naprawdę grał dobrze, to będę miał szósty. Dobra, yy, nie teraz o Lolu, teraz o Shakesie, o Shakesie. Yy, nie wiem, zrobię cięcie, jak mi się skończy warta. Zrobię cięcie, jak mi się zrobi yy, warta, to wam przyjdę. Eldo. Dobra, elo, już jestem. Wrzuciłem w tle muzykę, nie wiem, jak wam się to będzie spodobać. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. <clears throat> Dobra. Yy, wbiłem siedemnasty poziom, przejdzie sobie jeszcze wyciszę dźwięki. Dobra. Więc co, mam siedemdziesiąt siedem złota. Spoko. Nie wiem, do gabinet magii. I piszcie w komentarzu, jaka to jest muzyka. <clears throat> Całe pozostałe złoto wpłacę do gildii. Patrzcie, w własnych oczach, to, no, w waszych oczach robię to. Więc jest pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Boom!